Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie, w dzisiejszym filmie nagrywamy film z y, trzeciego meczu La Ligi, e, Jezu, jakiej La Ligi? Y, Ligi, czy, czy, czy Champions League w sensie. Y, I oczywiście jest to y, no, mecz kolejki, mi się wydaje, czyli y, Milan P S G. Była też do wyboru, y, jak to się nazywa? Borussia z Newcastle United, ale myślałem o tym też, ale wybrałem jednak em, mecz na San Siro. Mm, ogólnie widzowie, wyrwałem sobie zęba i trochę mnie boli. No i jak nie będę trochę mniej dzisiaj mówił, e, to się nie zdziwcie, no ale no troszkę wiecie, to jest i, i, uczucie. Pewnie wszyscy wiedzą, o co chodzi. Może oprócz tych młodych widzów, od pięciu lat tak myślę, yy, no to wiedzą, o, nie wiedzą o co chodzi, ale dowiedzą się w przyszłości. Dobra, przy piłce Ramos, oj, faulowany, ale to nic. Ramos, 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 Mbappe, Mbappe, Dembele! Nad bramką, nad bramką Ousmane Dembele, Mike Maignan, Calabria, Calabria, Calabria. Oj, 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 źle do Hernandeza, ale był faul właśnie na tym zawodniku. Na Lucasie Hernandezie, bo oczywiście Theo Hernandez gra w, yy, w Milanie, tak? Więc starcie yy, bratów w, ale nie w jednej drużynie oczywiście. Yy, w dwóch różnych, nie było spalonego, a jednak był spalony. Myślałem, że nie będzie. No ładnie cofnął się. Dobra, mm, Ugarte, Theo Her-, znaczy Lucas Hernandez, Mbappé do Vitinhi, Vitinha, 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 no i out, Vitinha, nie, rzuca Lucas Hernandez, podanie do Vitinhi, Vitinha, podanie do Ramosa, Ramos, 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 uderzenie nad bramką, ależ dzisiaj niecelni są, niecelne strzały oddają zawodnicy Milanu. Calabria mija Vitinhę, ale no już Mbappé stanął mu na drodze. No Milan nie wychodzi z połowy, oj, faulowany Mbappé, oby nie dodał jakiejś kontuzji. Ramos, Ramos, ależ to był wślizg Kiera bodajże, ależ wślizg, ależ on to zrobił. Podanie, Rafael Leao, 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 po długim, uderzenie jednak krótki, ale będzie żółta kartka dla Kiera. Yy, ależ za mocno chyba troszkę, oj, ładnie. Podjął próbę strzelenia gola yy, Giroud, yy, Gigi Donnarumma.
Calabria może jednak, ale dobrze, Milan przy piłce. Rafael Leao, Olivier Giroud, Giroud uderza! Ajajaj, zablokowany strzał, oj! Byłby to bardzo, byłaby bardzo to dobra próba, ale teraz Lucas Hernandez wchodzi w środek, jest to ryzykowne, ale jednak podanie do e, Ramosa, Ramos, Ramos, teraz e, Zaire Emery, e, teraz Dembele, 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 wjeżdża, wjeżdża! Oj, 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 trafił dosłownie Mike'a Maignan. Loftus-Cheek, Loftus-Cheek, dużo miejsca, no wiemy, no Loftus nie jest aż tak szybki, ale czy szybszy jest Ugarte? Chyba tak, więc dośrodkowanie Chukwueze, ależ on się złożył! Co to było? Było, było to e, złożenie na woleja, no jakby ten wolej leciał w bramkę, no myślę, że było no piękny gol. Teraz przy piłce Loftus-Cheek, no dogania go Dembele, podajże. Teraz Olivier Giroud, piękne podanie do Rio, Jezus, Rindesa. Gigi Donnarumma łapie piłkę. Ramos. O, ładnie, przy piłce teraz Zaire Emery. Teraz Ramos. Piękny ślizg. Oczywiście bez faulu, pięknie prosto w piłkę. Teraz przy piłce Rafael Leao. Minął Hakimiego, jednak nie. Podanie od razu do Dembele, ale piękny, znowu piękny wślizg. No widać, że bardzo grają dobrze zawodniki, zawodnicy Milanu, oprócz tej jednej wpadki e, Kiera na początku meczu, ale to wiemy, no e, błędy się zdarzają. Ugarte, oj, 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 Kier powinien dostać drugą żółtą kartkę, ale czy ją dostanie? Koniec pierwszej połowy, zobaczymy, czy na drugą połowę wyjdziemy z Kierem, czy bez Kiera. Eee, uwaga, uwaga. Zagramy specjalnie do tyłu. Jest Kier! Jest Kier, więc drugiej żółtej kartki nie ma, ale ostrzeżenie na pewno. Leao. Rafael Leao. Ależ piękny przerzut na drugą stronę od razu. Na dobieg Chukwueze. Chukwueze. Giroud. No dobrze, ale dalej przy piłce Lukas! Nie, to był Teo. Nie, tak, to Teo. Oj, nieźle. Adli. Adli, Adli! Znowu Gigi Donnarumma! Jeszcze może? Uwaga, mamy rzut wolny dla e, P S G, a no byśmy mieli, no myślę, że e, okazję do strzelenia gola. E, e, Lucas Hernandez. No, rozpędza się Mbappe, będzie nie do złapania. Uwaga, no okazja, podanie, strzał, broni Maignan, broni Maignan! Co zrobił Mike Maignan? Teraz wybijać będzie Rafael Leao, ale mu się to nie udało i Mbappe z główki.
Te, Lu- znowu Lucas pod Mbappé tam podchodzi, ale wychodzi Mike Maignan. Oj, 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 oj. Ej, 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 ej. Kto to strzelał? Ousmane Dembele. Ładnie. Oj, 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 źle Teo. Dobrze, brawo, brawo, piękny wślizg prosto w piłkę. Rozegrane, Giroud, nie ma komu podać, ale pojawia się, uwaga, klepka! I Lucas, podanie do Donnarummy, yy, jednak ten! Źle podaje i był strzał Adliego. Yy, yy, Reijnders, gol! Olivier Giroud! sześćdziesiąta czwarta minuta meczu, mamy gola! Pierwszy gol w tym meczu, którego strzela Olivier Giroud! San Siro świętuje! A jak wiemy, P S G jak przegra z Milanem, może nie mieć szansy na wyjście z grupy! A jest to, myślę, że zawodno, nie że zawodnik, ale zespół e, pod wygranie Ligi Mistrzów. Loftus-Cheek! Ależ broni Gigi Donnarumma. Oj, tutaj, oj, chciałby brzydko bardzo sfaulować, sfaulować Leao. No ładnie. Lucas Hernandez minął zawodnika, podaje do Mbappé, ale Mbappé traci piłkę Adli. Teraz Giroud. Oj, faulowany? Jednak nie. Piłka odebrana czysto, ale wiemy, że Mbappé faulował. Żółtej kartki nie dostanie, ale oj, pięknie. Ryzykowo tutaj widzimy na pewno... Mm, kartką ryzykował e, Kier, drugą zresztą, więc mógłby wylecieć z boiska za to zagranie, ale nie było to czyste i na szczęście nie wyleciał z niego. Teraz y, Teo Hernandez. Teo ściga się z y, Dembele i uwaga, uderz! Znaczy nie, to było dośrodkowanie, ale myślę, że jakby Giroud to zostawił, to myślę, że mogłaby ta piłka e, wpaść do bramki. E, Tomori, Adli. Loftus-Cheek uderzenie! Ależ to piłka przeleciała prawdopodobnie bardzo blisko. Ależ był blisko strzelenia gola. E, no z dalekiej odległości Loftus-Cheek. No myślę, no gol pod miano kolejki. I Giroud! Obok! Ależ blisko, no to też była straszna bomba. Jak to szybko leciało, no. No piłka nie do obrony na pewno. Marquinhos, Marquinhos i jest out dla P S G. Rafa, Dembele, nie, Kolo Muani, Kolo Muani już teraz. Kolo Muani, teraz Mbappé.
Mbappe do Kolo Muaniego. Kolo Muani, ale schodzi do niego Kier. I uderzenie Kolo Muaniego broni Mike Maignan. Ostatnie pięć minut meczu plus to, co doliczy sędzia. Wchodzi Kalulu yy, za Kiera. Uwaga, tutaj uderzenie, gol! Ależ mamy odwrócenie sytuacji. Wchodzi zmiennik i strzela gola, który może decydować o e, punktach rozdanych w tym meczu i wtedy P S G będzie miało większą szansę na wyjście z grupy w tym roku. E, dziewięćdziesiąta minuta, traci zawodnik P S G, jednak był faul, ależ wychodzili tam chyba myślę, że na czterech na dwóch, więc mogłaby być z tego na pewno bramka. Trzy minuty dodane, Kolo Muani, Kolo Muani! Nie był faulowany przez Tomoriego. Tutaj podanie do Loftusa-Cheeka. Ostatnia akcja w tym meczu. Uwaga, ostatnia akcja. Co zrobi Adli? Adli! Leao! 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 Gol! Gol! Rafael Leao! Co za emocje! Ostatnia minuta doliczonego czasu. Nie było spalonego. Zobaczmy to jeszcze raz. Ależ piękny gol Leao! Ależ gol Leao! Ależ gol Leao w końcówce meczu! Wygrywa Milan! I mamy koniec tego meczu! Gol na wagę wygranej Rafaela Leao! Ależ sytuację, widzowie! Dziękuję wam za ten film. Zapraszam na inne moje filmy. Widzieliście, jaki to był yy, mecz, więc dziękuję wam za film i zapraszam na inne moje filmy, bo tam będzie jeszcze więcej emocji. Yy, zawodnikiem meczu Olivier Giroud. Cześć!